Dzień dobry, witam serdecznie na konferencji prasowej Związku Przedsiębiorców i Pracodawców dotyczących ewentualnych zmian prawnych w zakresie telemedycyny. Postanowiliśmy zabrać głos, bo branża telemedyczna jest bardzo dynamicznie rozwijającym się sektorem polskiej gospodarki. Oczywiście zapoczątkował to COVID, ale w tej chwili się to dynamicznie rozwija i w Polsce, i na całym świecie. Te zmiany są porównywalne w świecie medycznym do zmian na rynku pracy, to znaczy w zakresie pracy zdalnej. Znaczy przy całym tym nieszczęściu związanym z tą pandemią ujawniły się pewne możliwości w pracy zdalnej, jak również w sektorze medycznym ujawniły się pewne możliwości w zakresie świadczenia usług medycznych. I tutaj mamy dość takie ciekawe zjawisko, bym powiedział, bo Ministerstwo Zdrowia przez wiele lat bardzo wspierało rozwój usług telemedycznych. Sektor ten, jak mówiłem już wcześniej, się dynamicznie rozwija. Został zdominowany w zasadzie w dużej mierze przez polskie firmy. Znaczy sektor telemedyczny w Polsce jest to polski kapitał, który się przy tym opanował te obszary i się bardzo mocno rozwija. I nagle mamy dość gwałtowny zwrot. Gwałtowny zwrot, gdzie de facto Ministerstwo Zdrowia prowadzi jakieś prace, które jakby miały po prostu zlikwidować działalność tych polskich firm. Ja nie chcę tutaj szerzyć teorii spiskowych, ale nie wiem, czy to nie mamy do czynienia z takim prawem trzeciej RP, i nie, że nie wiadomo, kto rządzi, ale jak w jakimś sektorze polski kapitał uzyskuje pozycję dominującą, to się go likwiduje, ten sektor, i za 3 czy 4, za 2 lata czy się nie okaże nagle, że jakaś spełniająca najwyższe standardy światowe i w ogóle najlepsze, co może być na świecie, firma z kapitałem zagranicznym, jedna czy druga, czy kilka, wejdzie w ten rynek i nagle się okaże, że jest wszystko w porządku, tylko nie ma tam polskiego kapitału. Nie będę się tak daleko posuwał, ale my mamy z podobnej branży bardzo podobną sytuację, że też podobna branża została opanowana przez polski kapitał i też próbuje się go zlikwidować. Więc nie wiem, z czego to wynika. Natomiast my tej sprawy tak nie zostawimy, będziemy o te firmy telemedyczne walczyć. Będziemy walczyć, żeby ten sektor pozostał w rękach polskiego kapitału.
I ta konferencja to jest jakby początek tego przedsięwzięcia. Polacy z tych usług są zadowoleni. Poproszę o przedstawienie szczegółów Jakuba Binkowskiego, dyrektora Departamentu Prawa i Legislacji ZPP.
Dzień dobry Państwu. Dzisiejsza konferencja i to nasze stanowisko jest reakcją na zapowiedź Ministerstwa Zdrowia, że w ciągu miesiąca rozprawi się z, jak to nazywa, automatami na recepty w przestrzeni publicznej. To znaczy, sytuacja jest o tyle niepokojąca, że mamy tutaj dwa elementy. Po pierwsze, samo to nazewnictwo, automaty na recepty, czy boty na recepty, tak się też zdarza w przestrzeni publicznej, jest absolutnie mylące. To znaczy nie ma żadnego potwierdzenia na to, żeby takie podmioty powszechnie występowały na tym rynku. Natomiast według naszej najlepszej wiedzy te firmy, które mogłyby zostać potencjalnie objęte tym rozwiązaniem, jak wynika z zapowiedzi Ministerstwa Zdrowia, to są firmy, które oferują tak naprawdę konsultację medyczną, konsultację zdalną lekarską, rezultatem której może być wystawienie recepty na lek, którego pacjent potrzebuje. Dlaczego jest to korzystne i dlaczego jest to potrzebne? Po pierwsze dlatego, że ogólnie dostępność do usług medycznych w Polsce jest niska i raczej spada niż rośnie. I mówimy tutaj nie tylko o specjalistach, o jakichś niszowych specjalizacjach, bardzo poważnych chorobach, ale problemem staje się już dostęp do lekarzy rodzinnych. Rozwój usług telemedycznych w naturalny sposób doprowadza do tego, że ta dostępność usług wzrasta. Z drugiej strony zaś mamy ludzi takich jak osoby chore przewlekle, osoby starsze, które ciągle przyjmują różnego rodzaju leki, potrzebują stałej terapii tej lekowej. Zdarzają się sytuacje losowe, w których nie mają możliwości wykupu leków z uwagi na to, że zapomniały wziąć receptę, wyjeżdżają za granicę, potrzebują większego zapasu. Tego rodzaju rozwiązania to jest dla nich tak naprawdę ostatnia deska ratunku niekiedy, tak? To jest możliwość szybkiego uzyskania dostępu do terapii, którą muszą prowadzić w sposób ciągły, którą prowadzą prawdopodobnie od lat i którą być może do końca życia będą musiały prowadzić. Więc warto, żeby tego rozwiązania w przestrzeni funkcjonowały. Drugą rzeczą niepokojącą jest czas, w którym te propozycje regulacyjne mają zostać przygotowane, bo ministerstwo zapowiada, że będzie to 30 dni czy miesiąc, tak? No to jeśli mówimy o rozwiązaniach, które tak głęboko ingerują w jakikolwiek rynek i mówimy o okresie miesiąca, to mówimy tutaj tak naprawdę o braku oceny skutków regulacji, o braku konsultacji z rynkiem, o braku pogłębionego dialogu i prawdopodobnie o rozwiązaniach, które są przygotowywane na prędce w oparciu o jakieś doniesienia medialne, no, chwilowy impuls, w każdym razie nie poparte jakąś głębszą analizą. Więc to są dwa bardzo duże zagrożenia, które my w tej sytuacji dostrzegamy i dwie bardzo duże nieprawidłowości.
Co gorsza, jesteśmy w sytuacji, w której na poziomie Unii Europejskiej prowadzone są prace nad tak zwaną transgraniczną e-receptą. I jeśli te prace zostaną sfinalizowane i to rozwiązanie wejdzie w życie, a jednocześnie Ministerstwo Zdrowia wprowadzi regulacje, które zamykałyby rozwój polskich firm telemedycznych w tym aspekcie, a tak naprawdę prowadziły do tego, że one nie będą mogły prowadzić działalności, no to wtedy mamy ten scenariusz, który został tutaj przedstawiony, czyli tak naprawdę polskie firmy zostaną z rynku zmiecione, natomiast ich miejsce zajmą odpowiednicy zarejestrowani w innych państwach członkowskich Unii Europejskiej, którzy tego rodzaju usługi, dokładnie tego samego rodzaju usługi będą mogły swobodnie świadczyć w Polsce, no bo będą zarejestrowane w innym państwie, w tamtym państwie będą mogły wystawiać e-receptę, e-recepta będzie możliwa do zrealizowania w naszym kraju. A mogło być zupełnie odwrotnie. Gdyby to rozwiązanie zostało wprowadzone, tak naprawdę to polskie firmy mogłyby ekspandować na rynki zagraniczne, mogłyby być obecne na rynkach innych państw członkowskich Unii Europejskiej i tam świadczyć usługi, poszerzać tę bazę obsługiwanych pacjentów. I to jest ten kierunek, w którym warto by było iść, natomiast nie kierunek odwrotny prowadzący do tego, że polski kapitał z tego rynku zniknie i zostanie zastąpiony kapitałem zagranicznym. Reasumując, rzeczywiście jest tak, że jeśli chodzi o takie globalne w zasadzie megatrendy, telemedycyna jest jednym z najsilniejszych z nich. Jeśli wydaje nam się, że my jesteśmy w stanie go zatrzymywać, odwracać, no to oczywiście możemy próbować. Będzie to ze szkodą dla pacjentów, ze szkodą dla społeczeństwa, bo to będzie wiązało się z gorszym dostępem do usług medycznych, z trudnościami potem wynikającymi z tego, że terapie będą opóźnione, bo ktoś nie może się dostać do lekarza, terapie będą przerywane, bo ktoś nie będzie miał możliwości szybkiego uzyskania recepty. Mamy na stole gotowe rozwiązania wprowadzone częściowo przez administrację publiczną, takie jak recepta, rozwiązania wprowadzone przez rynek prywatny, takie jak zdalne konsultacje medyczne. Warto by było te rozwiązania łączyć, korzystać z nich i promować je tak, żeby usługi medyczne były jak najszerzej dostępne i jak najłatwiej dostępne dla Polaków. I to jest kierunek, o który chcielibyśmy apelować i my jesteśmy jak najbardziej gotowi do rozmów z ministerstwem, omówienia sytuacji na rynku, przeanalizowania zagrożeń, które być może występują i zastanowienia się, jak można odpowiedzieć na te zagrożenia, nie wrzucając do tego samego worka tych firm, które działają w pełni uczciwie, w pełni transparentnie i zgodnie z przepisami, z tymi firmami, które być może gdzieś tam na obrzeżach rynku się pojawiają i które ministerstwo chciałoby wziąć na celownik. Dziękuję.
Także to tyle, co mam do powiedzenia. Będziemy ten temat drążyć, nie zostawimy go. Nie będzie to jakaś... Nie pozwolimy zlikwidować tego rynku usług telemedycznych w Polsce w ciszy. W ciszy to się na pewno nie odbędzie. Jeżeli ktoś będzie próbował dalej ten temat drążyć, no to będzie musiał zapłacić za to spory koszt polityczny, bo wydaje mi się, że pacjentom te rozwiązania również się nie spodobają.